E, witam was, moi drodzy widzowie. Czekajcie chwilkę. Witam was, moi drodzy widzowie. Dzisiaj gramy w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy raz nagrywam peta, ale no jak widzicie, jestem już dobry. Nie uwierzycie, ale dostałem chest, mini chest, który jest warty trzydzieści tysięcy. To dużo. No, jak widzicie, mamy yy, szóstą rangę, sobie wczoraj akurat dobiłem. Yy, idziemy właśnie na trading plazę. Pofarmić se trochę. No jak widzicie, mam koło fortuny.
Zaczekaj, jakiś ci zabraknie.
Uwaga, uwaga, co dropniemy? Aj, arbuzki.
A są jakieś dni? Aha.
Dobra, idziemy na trading.
No. O,
No, bo, yy, dawno nie nagrywałem odcinków, powiem wam.
o ja pierdziu.
No bo nie mogłem, bo yy, cały czas chodziłem do szkoły.
No, masakra.
No, dzisiaj wam nagram Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ty kiedy do tego lekarza idziesz ze sobą?
Jak widzicie, jest nowy update, chyba dwunasty, z czego pamiętam.
Yy, z tym rezonansem? A mówiłaś, że będziesz szła.
No,
No myślałam, że...
teraz jak to nagrywam, jest osiemnasta trzydzieści siedem.
Aha.
Puszczę to gdzieś tak do, do dziewiętnastej może. O dziewiętnastej, do może dziewiętnastej pięćdziesiąt puszczę.
A i to
Mieliśmy trzysta tysięcy, ale niestety, ale mamy już sto szesnaście.
Ale dalej idziesz to masz? Gówno jebane, nie chcę wyjść.
Ale jak sobie coś wystawimy, to może...
No. Wymasz
Yy, dobra.
Jaki to grzyb.
Już prawie jesteśmy. Exclusive Titan ten! Play for pięćdziesiąt pięć minut, claim hype gift. pięćdziesiąt pięć minut.
No.
No to będziemy pięćdziesiąt pięć minut i dostaniemy za tego.
To gówno pomaga to. No to widać na wysiew dać.
Czekaj. Czy za to dostaniemy? Nie, nie dostaniemy za to chyba huge petów.
No. A pamiętasz, jak ja miałam grzyba, że ile ja się leczyłam?
Ale to jest warte cztery miliony hype gift. Można...
No i ja to miałam to do pędzlowania niestety nie.
Można huge pet dropnąć, ale to pewnie będzie
A to ły...
trudne do dropnięcia. Jak widać, strasznie mało ludzi jest na tej trading.
No właśnie, te tabletki ssałam.
Ale zajmujemy sobie bus.
No.
No.
Nie wiem, czy ktoś mi coś kupi. Kupi coins.
To to, no to nie. Mm.
Wystawię coin potions pięć za jedną za dwanaście i pół.
No ale się trzeba. Mm.
Wystawiamy ich trzy. Dobra.
Kurde, no.
Komety usuniemy.
A jak tam u Brachola?
Enchanty. Mam fortunę.
No.
Hmm, sobie potiony wystawiamy, żebra. Mam strengtha, ale on jest słaby.
No, nagryje.
Hmm.
A ja tylko odliczam dni, jak pojadę do tej pani.
Jak one są po dwa, to wystawimy jednego za no równe dwa.
No. A Tomek grilluje. No. A bo to tak się deszczem zanosiło, że no to, to rozpalili, ale tego grilla elektrycznego, no.
O! Czekajcie widzowie, bo ktoś mi kupił.
Ja tam
O, dwadzieścia tysięcy siedemset.
no, jadłam taka pełna jestem.
O! Tysiąc. O, widzowie.
Zamiast gryźć, to ja chyba połykałam.
A nikt nie kupił moich tych.
No.
A, bo ktoś kupił moje tryliony pety.
No to te implanty mnie bolą, kurwa, wszystko mnie boli.
No to podwyższymy. Damy dwa i wystawimy za cztery tysiące pięćset.
Na pierwszy dzień tak pół jak, ale później się już przyzwyczaiłam, no ale dzisiaj byłam w sandałach, no bo gorąco, no. No.
Mm.
No ale jak mi gorąco jest, prawda, nawet w robocie.
Mamy flagę fortuna.
No. No a jak?
Dobra, na razie mamy tyle.
No.
Może ktoś nam coś... O, czekaj. O, czekajcie, bo tu jest to, a to
No myślałam też o tym, no.
kupię sobie jedno. Zobaczymy, co mi dropnie. Bo nigdy tego nie miałem, powiem wam.
No, to takie to.
To tu w tym jest? Tak. Farm Stone.
A jak tam babcia?
Strange Farm!
No.
Dobra, muszę mieć huge. Słuchajcie, że dostałem mityka.
No.
I właśnie, ile ten mityk jest warty?
Kiedy ma przyjechać znowu?
Ten farm.
Aha.
O, mało.
Że to jest dla mnie na pewno.
Myślałam, że więcej.
A jutro jeszcze muszę wałkować te geografię. No.
I like Mister No.
No to mówiłam, tłumaczyłam temu Władkowi małemu.
Czekaj, co? Nie wiem, co to było.
No nie.
List item. Możemy, możemy Funstone ustawić. Zostawię za dwieście.
A ja nie chcę tych minuty, bo takie. No.
Zostawię za pięćset.
No właśnie.
Czemu nie mogę? Nie rozumiem.
No. A jeszcze ta, wiesz, ta proteza mi już klekocze, bo już mi to wszystko osiadło.
No trade'a może widzowie coś nam może da.
No trzeba by było zrobić nową. No nie robię.
Ja dla was nagrać w, z Musku Legend,
No, chyba nic nie robię.
ale jednak nie nagrywam.
Dużo pewnie mi powie. No, jak mi to kurwa skacze w boku.
Za niedługo ma być update i ja chcę poczekać te pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć minut jeszcze. Chcę sobie poczekać.
No dobra, pogadałam sobie, nie kryję ci
Możliwe, że będę miał e, huge peta od mojego kolegi. On nie jest akurat youtuberem. W ogóle jestem na rapie. dwieście dziesięć trylionów. Rap power.
Z kim nawijasz?
Nikim. Nie wiem, czy w ogóle będę top. Chyba nie będę, powiem wam. O, nie będę, powiem wam, widzowie. Mam dwieście dziesięć trylionów. Rapu to w ogóle ja nie mam.
Co ten ma tu? No widzowie, to jest końcówka za pięć tysięcy pięćset, ale ja nie kupuję. Co to to? Fun Charmer. Hmm. Dobra, widzowie, kupię wszystkie dziesięć elo. Kupić. Mogę kupić? Dziękuję. Mam nowe pecisze. Choć tu mamy lepsze. Ale... Dobra, zobaczmy, jak wygląda mój team. Krówki i kotki. Dobra, wracamy na normalną... E... Zobaczymy, ile robimy z tymi nowymi petami. Trochę nam się sprzedało, ale jakoś dużo to nie. Za sześć godzin będzie nowy update, ja muszę poczekać te czterdzieści minut. Jak coś, to nagram wam troszkę może zwiastun z tego, jak dostaję tego e, te osiem egg. Muszę czekać troszkę dużo, ale tam dużo to tak nie jest. Nie? Muszę, muszę odblokować i jaja i nie pamiętam, co tam jeszcze było. Ktoś ma sześćdziesiąt osiem my, milionów. Serio? O, to się nazywa. Się ktoś nazywał wcześniej Katnap, teraz Popcat. Mam czterdzieści pięć minut muszę przeczekać. Ale Za sześć i pół miliona to nie, to nie, nie, podziękuję. No widzowie, wracamy do normalnego tego. E, troszkę zajmuje to. Już prawie będziemy mieli zaraz koniec odcina. Nie, ale nie wiem, o który to wrzucę. Może potem, nie wiem. Zobaczę. Jakby ktoś chciał mnie dodać, to mój nick to Leonyny Podłoga dwa. Ze Skibidi Toilet już chyba nie będę nagrywał, ale zobaczę, no. Nie wiem, zobaczę, widzowie. No, jak gracie w dziewięćdziesiąt dziewięć, to nie wysyłać te rzeczy, no bo ja nie jestem taki jakby. No do Wojana, jak niektórzy oglądają, no to ja to nawet nie ma chociaż jednego peta. A ile ma jeszcze do przetransformowania? Dobra, czterdzieści trzy minuty jeszcze. Już natrafić tu. Dobra, widzowie. Chwila, idę do mojej najlepszej krainy. Moja najlepsza kraina to nie pamiętam, jaka była. Ale osiemdziesiąta szósta. Ja kończę ten odcinek i pa pa.